A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Moi drodzy, w Bożym Narodzeniu splata się ze sobą to, co boskie i ludzkie, duchowe i cielesne. Syn Boży staje się człowiekiem, a my przez Jego zbawcze dzieło zostajemy wyniesieni do godności dzieci Boga. Chrystus odtąd dzieli nasz los, jest Emmanuelem, Bogiem z nami, który szuka każdej zagubionej owcy. My, wędrując w Jego świetle i umocnieni Jego łaską, trudzimy się i cierpimy, by pewnego dnia dotrzeć do bram nieba. Życzę Wam, żeby to przesłanie płynące ze świąt Bożego Narodzenia stało się dla każdego źródłem radości i pokoju. Niech dodaje otuchy i rozpala miłość do Boga oraz do drugiego człowieka. Wraz z narodzeniem Jezusa Chrystusa wszystko zmieniło się tak radykalnie, że od tego momentu zaczęto na nowo liczyć czas. A czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże, mówi Pan Jezus. Niech godziny, dni i lata, jakie jeszcze mamy przed sobą, popłyną lepiej i piękniej, począwszy od tego Bożego Narodzenia, które tak uroczyście obchodzimy. Błogosławionych świąt.